Widzowie, słuchajcie, dostałem kolejną informację prosto do mojego domku. Zobaczcie na to, patrzcie to. Przyjdź do mnie na dwa tysiące, dwa tysiące szybko. Normalnie, jak najszybciej tylko się da. Słuchajcie, no ja oczywiście domyślam się, no dwa tysiące, dwa tysiące to jest oczywiście miejsce, jeżeli nie kojarzycie, od tego tajemniczego typa, który sprzedawał nam bronię, a co się okazało, tym tajemniczym typem jest tata hejtera. Ja czym prędzej tam po prostu polecę, ponieważ no chyba nawet nie ma na co czekać, prawda? Ja tutaj biorę sobie tylko jedzonko, ponieważ no trochę się go przyda, biorę fajerwerki i chyba lecę. No mam tam polecieć jak najszybciej, zobaczyłem wiadomość, no to lecę. Co najważniejsze, znaczy co najważniejsze, no w sumie nie jakieś mega ważne, ale zobaczcie, teraz ta wiadomość jest normalnie tutaj, a wczoraj była tam. Czy tam przedwczoraj, ja nie pamiętam czemu, ja, ja w ogóle, znaczy nie, że nie pamiętam, ja nie wiem dlaczego tak się dzieje, że tata hejtera raz daje tu, raz tu, może on ma jakieś takie, nie wiem, no nie wiem, on ma chyba, wiecie, on też jest trochę starszy, nie, więc nie wiem, on jest taki dziwny, ja się go troszkę boję, w ogóle tak się zachowuje, że raz jest spoko, potem jest tak agresywny, a potem jest znowu spoko, nie wiem, dziwny typ. W każdym razie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i wpadajcie na mój trzeci kanał, tam oczywiście są co dwa dni filmy i przypominam, żeby subskrybować, oczywiście dam wam link w komentarzu, a bardziej nie w komentarzu, tylko w kanałach, tam sobie łatwiej możecie wbić, a mamy noc, mamy noc, no i troszkę trzeba będzie polecieć. Jak widzicie, mam czterdzieści trzy fajerwerki, ja nie wiem, czy ja na tym dolecę, ale będę mega oszczędzał. Ja zazwyczaj jak tam lecę, strasznie dużo fajerwerek wydaję, ale dzisiaj stwierdziłem, że no patrzcie, mam czterdzieści trzy, nie chce mi się bić tych creeperów, żeby dostać nowe fajerwerki, polecę mega oszczędnie, po prostu postaram się zaoszczędzić jak największą ilość fajerwerek. Lecimy, patrzcie to. Pierwsza, tu jest w ogóle nowy wieżowiec, kto nie widział na kanale Pawła, no to proszę sobie zobaczyć, bo tutaj każdy z nas swoją cegiełkę, tak jakby można byłoby powiedzieć, do tego wieżowca dołożył. A my w tym momencie lecimy i widzicie, ja już teraz mega mocno oszczędzam, już naprawdę patrzcie to. Nic nie dotykam, a moja postać leci, to jest O P. Teraz bym uderzył w drzewo, no to się rozpędzam jeszcze jedną fajerwerką. No nie będę wam pokazywał tego lotu, bo był on po prostu dość nudny. Widzowie, jesteśmy już bardzo blisko, jak widzicie, użyłem tylko dziesięć fajerwerek. Ja już mi się wydaje, że ja już na tych dziesięciu dolecę. Chyba miałem czterdzieści trzy, tak mi się wydaje, dobra, ale jest noc. Ja się boję ogólnie w noc w tym miejscu latać. Czekajcie, mamy dwa tysiące i teraz tam trzeba bardziej odbić, okej. E, już jesteśmy na tym e, biomie lodowym, a gdzieś tutaj właśnie zaraz powinna być już ta tabliczka, e, która ona symbolizuje ten zakręt. Czekajcie, to chyba jeszcze nie tutaj. Dobra, wbijam, wbijam do nich. Dobra, o, są.
To!
Siema! Znaczy, dzień dobry, proszę
Daj mi tego dotknąć!
Baczność!
pana. I siema. E, Co ty masz, co ty masz w łapie?
Siema!
Co to jest? Siekiera.
Siekierkę, co, nie mogę?
Możesz, ale to nie jest taka typowa siekiera, ty pokaż to.
Na co?
To jest siekiera, ty bucu!
Aha, neterytowa!
To siekiera.
Ej, ale czemu bucu? Ej, czemu bucu?
Bo, bo jesteś but!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak, no, no tak mnie tata nauczył, no i co?
Jak bardzo dobrze. Proszę pana, ale czemu on mnie wyzywa?
Baczność! Baczność!
No, stoję.
Spocznij!
Hehe, ale ty...
Stoję dalej, <laughs> nic się nie zmieniło.
No, <laughs> no, fajny jesteś.
Ej, pierwszy raz w ogóle tutaj wlazłem, dzięki, że mi pozwoliliście. Tak w sumie, o.
Spoko, jesteś moim pracownikiem, to wiesz, to już masz większe prawa, nie?
Haha.
Wiesz, o co chodzi.
No wiadomo, wiadomo, wiadomo.
No.
Dobrze, czemu, czemu tu miałem przylecieć?
Co?
Bo to jest trochę daleko, przecież na Palionowie się normalnie widujemy i co, po co tu biegać?
Tak, słuchaj, dzisiaj będziemy ciebie testować.
Co tu się robi?
Testować? Ale ostatnio miałem test, jak mi pan pokazywał ten magazyn z broniami, no i go przeszedłem pozytywnie, nikomu nie powiedziałem.
No właśnie. Tak, tak. O, bardzo dobrze.
No.
W takim razie moje zaufanie wzrasta do czterech procent.
Let's go! Co? Tylko do czterech? Przecież jestem dobrym pracownikiem!
No wcześniej było trzy. Wcześniej było trzy, to teraz jest cztery, tak?
A, ej, mam pytanie. Hejter, masz fajer... nie fajerwerki, tylko pochodnie?
E, typie, no mam, a co?
Dasz mi jedną.
A nie wiem.
Proszę, tylko jedną.
No dobra, masz ty bucu.
Dzięki. Jedną, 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 bo ja, ja tylko do łapy potrzebuję, żeby... O, se rozjaśnić, dobra. I tu se też rozjaśnię, pyk.
No, no nie.
Dobra.
No, to słuchaj, mam dla ciebie zadanie, wiesz?
Panowie. Po co ja tutaj? No? Jakie zadanie?
No, będziesz dzisiaj normalnie yy, strzelał.
Zadanie?
A ja?
Strzelał?
A ja będę?
Ale...
No. Co? Czekaj.
O, a ja mogę?
Ile ty masz lat?
E, trzynaście.
Widzisz, która jest godzina do spania, szybko!
Nie! Ale ja chcę podotknąć tego!
Nie no, żartowałem. Dzisiaj może, dzisiaj może, dzisiaj może z nami być, ale...
Ja chcę gnata dotknąć.
<laughs> Nie, nie jesteś za młody, żeby z broni, kurde, strzelać, ty młody.
Nie do, nie do... Dokładnie, nie dotkniesz tego.
Ja...
No.
Ale błagam, tatusiu, daj mi dotknąć tego i to jest tak fajne.
Czekaj. Jak myślisz, Żabson? Powinien czy nie powinien?
Nie, no ja mam dwadzieścia jeden lat, a on ma to, to trzynaście, no gdzie, no to za młody.
No właśnie.
Jeszcze nam krzywdę zrobi.
Zostaw to, no co ty robisz?
A, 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 nic.
No. Dobra, masz rację, dobra, wiesz co, bo ja, ja wezmę może te, te bronie. Ja mam w ogóle w takiej swojej skrzynce, żeby nikt tego nie zabrał, nie?
Dobra. Kurde, ja nie mogę, ja będę strzelał z broni, ale fajnie. Ale pistol.
Ale czemu on może ja nie mogę?
Bo po pierwsze, mam dwadzieścia jeden lat, ty masz trzynaście, tak? trzynaście.
No.
Już nie pamiętam, ile mam, wiesz, wiesz.
Ale to jest nasz wróg, a on, a ty mu dajesz, a mi nie.
Jaki wróg? Ja jestem po waszej stronie! Że ja pracuję dla twojego taty. Co ty gadasz w ogóle, ty? Jesteśmy teraz ziomeczkami.
To jest bez sensu wszystko.
Jesteśmy teraz ziomeczkami.
No właśnie.
Wal się.
Ej!
Żabson jest teraz po naszej stronie.
Ej, no hejter, no weź.
Ej, Żabson!
Co ty? Dobra, no.
Dobra, wetam go. Co ty sądzisz o tym, nie?
No.
Żeby być moim ochroniarzem?
O kurde. Kurde, nie wiem, no ubrałem się jak ochroniarz, jak no, no w sumie mam taki garniturek i ten...
No. Bo ogólnie powiem ci taką historię, nie?
No.
O, ale no, wyglądasz pięknie, no kurczę. Powiem ci taką historię.
No to jest to.
Normalnie co ostatnio spałem, nie?
A? No i co?
I coś kurde nie mogłem usnąć, nie?
No?
Totalnie, nie wiem, śpię sobie, śpię. Co chwilę było jakieś... Jakieś takie...
A, że...
Wiesz o co chodzi, nie? Nie wiem, czy to zombiaki czy coś, nie?
A! A, rozumiem, rozumiem, no. Czaję.
I, I patrz, ja będę spał, a ty będziesz stał przy mnie i będziesz z gnatem celować do wszystkiego, co się rusza.
A co jeżeli on podejdzie?
Ja też mogłem celować.
A co jest?
Synek, ty jak coś zobaczysz, to pierwsze co zrobisz, to normalnie uciekniesz.
Powiem mamie.
Nie no, hejter, spoko.
Nic nie! Nie mów tej kobiecie nic, bo się dowie, że z broń mi la lata przy tobie, to wiesz co będzie.
Powiem. To do więzienia wrócisz i zobaczymy, co wtedy będzie. Z powrotem.
No, synek.
Hejter, no przestań gadać takie rzeczy, to twój tata, no! Co ja cię wychowania muszę uczyć?
No, dobrze gada, dobrze gada. No.
Dobra, to pan da, pan da tą pukawkę.
Dobra, chodźmy. Zaraz, no przecież nie zostaniesz tutaj w tym miejscu, jak tutaj możesz, nie wiem, na przykład do tego kipera strzelić. Albo dobra, wiesz co?
A to pan go zastrzeli, pan go zastrzeli tego creepera, ja chcę to zobaczyć.
Ale...
Pu, pu!
Ohoho, jaką to ma moc, na dwa strzały! Hejter, widziałeś to?
To na dwa hity leci.
Ale mocne. Dobra, no to chodźmy.
Ale najmocniejsze, najmocniejsze, to ci potem pokażę, co to jest, bo to jest, to jest najmocniejsze.
Jo, nie mogę, jaka strzelba.
Normalnie...
Jo!
Hejter, chodź pokażę, pokażę ci na hejterze.
<laughs> Mamie!
<laughs>
Chodź, no synek, no co ty robisz, no?
Mamie powiem!
Często się tak bawiliśmy.
Nie, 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 hejter, nie bój się! Hejter, to jest spoko.
On do mnie celuje!
No to jest żart przecież, no
<laughs>
To nie żart!
synek, co ty? Już bym nie strzelił do ciebie.
Przecież własnego syna będzie strzelił, no. Własnego syna będzie strzelał.
Ja strzeliłbym, wiesz, strzeliłbym tak.
<laughs> Ja też. Dobra, chodźmy, chodźmy na to, na to, do tego testowania.
<laughs> Chodź, chodź. Dobra.
Gdzie będziemy strzelać? To są to jakieś przygotowane jakieś mopki? Gdzie będziemy strzelać?
Tak, tak, mam... Ej, ba, ba, gdzie ty? O, patrz.
Tutaj.
Ciekawe, czy trafię. A, nie trafię za daleko, dobra.
Nie, no to za daleko, przecież to jest pompa. Jak to, jak to się nazywa? Pompka.
O, o, zobacz, zobacz, zobacz.
O.
A, myślałem, że też dostanie na hita, a jednak nie dostanie.
Ale nie, bo to trzeba chyba bliżej podejść, bo to bliżej bije z bliska, wie pan. To, no, też myślę, no trzeba przetestować.
Tak myślisz? Ej, to ty się znasz, to ty się znasz na broniach.
O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, niech pan zobaczy, niech pan mega blisko podejdzie, niech pan się nie boi.
Dobra, dobra, dobra. Siema, jak ogór. Puh!
A nie!
A nie, widzisz tak samo.
Ale, ale hała w sumie.
Ale słaba broń, o. Moja siekierka jest mocniejsza.
No. Ty, to ja może z bazuki w niego strzelę.
Nie, no nie jest.
Gdzie tu jest jakiś?
Ja nie mogę, co pan odwala, jaka bazuka, ej, no to tutaj czy...
O, jest tutaj, o, poczekaj, strzelam. Eee...
Jak z bazuki, jak...
O!
Ja nie mogę, co tu się dzieje?
O!
Ej, bo zepsułem domek.
Hejter, ty to widzisz?
Ale dziura!
Ale...
Dom zepsuł!
<laughs> Ja nie mogę, jaka dziura!
Synek, naprawisz to zaraz.
<laughs> O nie.
Ja tego nie będę budował.
Będziesz to robił.
Nie. Nie będę tego budował.
Tak.
Nie będę tego robił.
<laughs> Hejter, to jest twoja misja.
Będziesz. A.
Dobra, no to panie tato hejtera, no to co ja mam wspólnego z tymi broniami? Mogę sobie postrzelać?
Chodź, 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 chodź.
A tu są, o, takie cele, okej. I co, mam strzelać w to?
Tak. Staniesz sobie tutaj, poczekaj, ja ci może zrobię takie ładne tutaj miejsce.
Dobra.
Yy, tutaj, nie? O, jeszcze tutaj będziesz stał na tym.
No. Okej, okej.
Dobra. I teraz tak. Yy, koło fortuny tobie wylosuje broń. Uwaga, uwaga, losuję, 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 losuję. O!
Okay.
O kurde!
Z tego? No nie, no to to rozwali! To jest bazuka, proszę pana.
Dobra, masz rację, wiesz co, ty jeszcze nie dasz rady tego utrzymać, to może tego ci nie dam. Yy,
<laughs>
o, to.
O, o, dobra, dobra, to jest taki pistol.
Dobra.
O nie.
To, ma, to masz to, to jest shotgun, nie?
A, to jest pompka, okej, dobra, no.
I teraz tak, poczekaj, dam ci to.
Ale nie, ja tak naprawdę nie potrzebuję chyba, a nie, nie mam aż tyle miejsca, proszę pana, na te wszystkie naboje.
A nie, to nie masz miejsca. No dobra.
No, dobra, to odłożę tutaj, będę, tutaj jest taka moja zapasowa skrzyneczka, damy tutaj, o.
No.
Takie niepotrzebne przedmioty, żebym miał dużo miejsca wokół. Dobra, teraz mam.
Żabson, Żabson.
No, no.
Synek mi zabrał amunicję, odbierz ją.
Dawaj, ręce do góry!
A, zostaw mnie, zostaw mnie, proszę.
Hejter! Strzelam! Ręce do góry, bo strzelam!
Nie. Co?
Dawaj.
Co?
Dobrze, dobrze, Żabson.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co?
Dawaj amunicję.
E,
No dawaj to. Ja to wezmę.
Dawaj całą. Żeś więcej.
Jedną dam tylko.
Dawaj całe!
O, już wszystko dał chyba. Ło, tyle aż wziąłeś?
Dobra. Dawaj to, dawaj to.
nie mam już nic.
Synek własnego ojca by chciał okraść.
Nie mam
Dobra, dobra, dobra.
A tam.
już nic. Ale ty masz nieskończoność.
Dobra, Żabson, chodź, będziemy strzelać, będziemy, będziemy strzelać, zobaczymy, jak sobie dasz radę, ale mam też dla ciebie...
Dobra. <laughs> Ja nie wiem, czy to doleci, proszę pana, bo to shotgun to na blisko.
To podejdź do... O, to podejdź sobie tutaj, zobacz.
Dobra, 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 strzelam, uwaga. Prosto w, prosto w palnik.
Dobra.
Kurde, trafiłeś nawet środek z takiego bliska.
<laughs> Ale to jest fajne. No jak nie trafiłem? No trafiłem, nie? No ale bo to, to, bo to ma rozrzut taki, no o. To jest o takie o, tak.
No i tutaj w ogóle nie trafiasz.
O, trafiłem, za trzecim. No bo to ma rozrzut, no! Z normalnego gnata strzelę.
Dobra, dobra, dobra. Strzel we mnie, strzel we mnie.
Nie, no jak w pana, no nie będę tego robić, no. Pra nie strzelam w pracodawcę, nie!
No strzel we mnie.
Nie zgadzam się.
Strzel!
Nie! Nie będę strzelał w pracodawcę. To był test?
I tak jestem nieśmiertelny przecież.
<laughs>
<laughs> To był dowód.
No to, no to taki testik. I co, hejter, zazdrościsz, co?
No.
Że on to takie fajne...
A ty jesteś głupi, ale weź, weź mi daj dotknij.
Nie, no nie mogę ci dać, no jesteś za młody.
Synek.
Ale tata nie musi wiedzieć, tata nie jesteś nie dobrze.
Przecież on to stoi.
Przecież jestem obok, wszystko słyszę.
Eee, eee.
Niech pan trzyma tą, tego, tą broń.
Proszę.
O, proszę.
Dobra, dawaj mi to. Dobra, to teraz to widzę, że tutaj sobie nawet dałeś radę, ale to nie jest broń dla ciebie. My znajdziemy taką idealną dla ciebie. O, jak w Harrym Potterze się różdżkę wybiera, to dla ciebie broń wybierzemy.
Dobra. O, może być.
Dobra, po, podstawowy pistolecik taki.
Pistol? No dobra, dobra, dobra. No co ty robisz, hejter? Co mi to chciałeś zabrać?
Synek!
No błagam cię.
To postrzelił mnie, tato.
Dobra. Ale fajnie wygląda.
Hejter, to... Gdzie, co ty robisz?
Co?
Co ty robisz? Nikt cię...
A postrzelił mnie w nogę.
Kto cię postrzelił?
Co?
<laughs> Nikt cię nie
Czekaj.
Boli mnie.
strzelił! Nie strzeliłem przecież, jest na naładowana.
Synek, naprawdę? Pokaż.
Tak, dostałem.
Nic nie ma żadnej rany, a ja mnie chyba...
Jest.
Hejter, zachowuj się jak dobry syn, a nie jak taki...
Synek.
Boli, boli, boli.
Nie, zachowuj się jak facet!
On wymusza.
On się nie, w ogóle nie zachowuje jak facet.
Nie.
Pokemon to ma.
No.
Za dużo genów matki chyba wziął.
Po matce pewnie.
Tak dotknąć.
<laughs> Nie dam ci tej broni.
Zapłacić.
Ile? Ile mi zapłacisz?
Ja to słyszę.
Ja wiem, no zobaczymy.
Nic.
Negocjacja.
E, zielona.
Nic, no to nie dostaniesz. Dobra, strzelam. Ej, w trzy cele, tak?
Dobra, strzelaj.
W trzy cele, dobra.
No.
Pan to patrzy teraz cela, nie? Pa. Jest idealnie.
O, ładnie, ładnie.
Idealnie.
Wow!
Ale słabo, ło, ja bym to lepiej
Aj,
A.
zrobił.
sorry. No, poprawiłem.
Ej, widać, że ma zeza.
No tak po...
Cztery strzały, no.
powiedzmy, powiedzmy. Ej, to to pistolet to dla, dla ciebie chyba dobry, co nie?
No, pistoletem mi się dobrze teraz strzelało, muszę przyznać, no.
Dobra, to pistolet zostawimy dla ciebie i teraz zobaczymy to. O, to.
Dobra, dobra, dobra. Zostaw to, hejter.
To jest, to jest chyba taki, taki wiesz.
Padaj. <laughs>
Prr, pa, pa, pa.
A, fajne, fajne, <laughs> haha.
Pa, pa.
Dobra, to strzelam. Chwilę, pan poczeka, pyk. Prosto w cel.
O, nice.
Pyk! Prosto w cel.
Nice.
Pyk! No, ten, ten ostatni, ten
Prawie. Tutaj.
Ty!
ostatni najcięższy.
Ej.
Tato! A może byś, jak masz kreatywa, zrespił jakiegoś zombiaka?
Co?
O, ej, to też jest pomysł.
Yy. Dobra, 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 zrobimy test, ale ile, ile, ile masz amunicji?
O. Eee, no chyba full.
Dobra, to ja ci jednego zombiaka na razie masz.
<laughs> Dobra, dobra, a on się pali w dzień.
O nie!
O, cyk, załatwiony, pyk, pyk, pyk.
To... To może, to czekaj.
Ale jazda, ale jazda.
To coś innego ci damy.
Dobra, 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 coś ciężkiego. O, o, dobra, o Jezus, ale ile tego? Dobra, dobra.
Strzelaj! Szybko!
A, a, o kurde!
<laughs>
Nie spodziewałem się, że to wszystko na mnie będzie lecieć. Dobra, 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 dobra. Słuchaj, spokojnie. Dobra, reloading, reloading, reloading.
Zabijcie go!
No jak zabicie, co ty gadasz? A, pyk, pyk, pyk.
I co? Bra...
No, Żabson,
Rozwaleni, <laughs> haha,
Nie.
niezły jesteś.
to by było niezłe, no dobra, ej, to mi się mega podobało. Fajne, fajne te bronie, oddaję, pyk, proszę bardzo.
No, fajnie, nie? Dajesz, dajesz sobie radę ze spokojem.
Zostaw.
Dobra, chodź, mam jeszcze parę, parę broni fajnych, ale wiesz co, mam teraz lepszy pomysł.
Wow. No?
Zamiast broni ma, masz coś takiego, patrz.
No? O, to granaty, tak? Ej, on mi wziął!
Tak. I...
A, a.
Hejder, synek!
Dawaj to! Dawaj to, hejter!
Dawaj to!
Nie, nie wolno! Co to?
Leci!
O, dał to
O!
Ej!
rzucił! O, o!
Nie mogę, tatę oślepiłeś, ty!
Ej, dostałem.
Co ty, co ty, hejter?
O, o.
Ty jesteś nienormalny, przecież teraz dostaniesz karę, ej! Dostaniesz karę, człowieku, co ty odwaliłeś w ogóle teraz?
Synek!
Patrz jaką... Wściekł się, chowaj się!
Czemu mnie zdradziłeś? O!
Dobra, dobra, proszę pana, proszę go zostawić, on jest młody, on się jeszcze głupi, głupi, uczy się.
Dobra, nie, on, ja go zamknę, zamknę go gdzieś tam.
Spokojnie, spokojnie, damy radę, dobra.
To masz tego, masz taki granat.
A co to robi? Wybucha?
Wybucha. To jest taki, wiesz, rzucasz po prostu i pu.
A, pyk. To, o, takie o. O kurde, a to mocny robi wybuch? <laughs> A, eee, no to, to, to słabiackie to jest.
Nie, no to taki T N T, ale nie niszczy całe szczęście, nie? E, dobra, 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 rzucamy ci teraz coś lepszego. E, masz e, coś takiego.
Ło kurde.
O!
Co to jest, ty?
O!
Dobra.
Jaka broń wielka!
Ale mocne.
O, no, ej, to mocne, nie?
Ale mega długo się przeładowywuje broń.
Ło! A, czyli to nie jest taka, że piu, piu, piu?
Nie, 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 nie. Strzał dosłownie na pięć sekund. Szczerze to słabiutkie.
No dobra, to to nie, to to ja od razu usuwam, że tego nie będziesz chciał.
Nie, na...
To daj mi jak nie chcesz.
E, a może coś takiego?
No, nie no, hejter, no nie ma szans, że ty dostaniesz. A to to, o!
Czy to już... Miałeś to już, czy nie?
Nie, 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 to jest też fajne. Też fajne, ale, ale też się długo ładuje. Tak, sekundę.
Okej, dobra, dobra, e, to poczekaj.
Zostaw to, hejter! Ej, ej, on wziął!
Synek!
Wziął!
Synek!
A i co teraz te?
Synek! Synek!
Dawaj to!
Co teraz masz przypał?
Dawaj to!
Zostaw to!
A, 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 a.
No, no przecież tacie nie, no chyba...
Dobra, masz.
Chyba w tatę nie będziesz strzelał, no hejter, ty jesteś normalny, ty.
Co za dzieciak. Dobra, nie, nie, synek.
Jezus, jakie słabe wychowanie, nie? Masakra.
No.
Jezus.
Wyślę ciebie do... Nie wiem, powiem gdzie. Do surowych rodziców, do takiego programu w telewizji.
<laughs> Do wiele gorszych. Dobra, no to co, bronie mamy przetestowane. Ej, ja bym, o, może bazukę mi pan dała.
Wiesz co, ja jeszcze mam dwie broni dla ciebie. Masz to?
O, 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 dobra.
To jest super, mi się wydaje, że to ci się może spodobać, bo to jest taki pistolek, ale taki szybki chyba.
Okej. Ale fajne, no. O, to jest mocne.
Fajny, tylko... A celny czy tak średnio?
Ale to nie, nie ma celności, szczerze, nie ma celności, ale
Ej.
To może na blisko.
wydaje mi się, że jakby pan, jakby pan, no właśnie coś tutaj...
Zabij tego wieśniaka. A po golema zabij.
O, golema, na golema to chyba będzie dobre.
O, ej, ale golem jest mocny. Dobra, dawaj golema.
Dobra, przetestuję, przetestuję, przetestuję.
Yo! Ale dużo
Zabij go golemie.
Dobra, jest, udało się, udało się, udało się.
amunicji.
Ale powiem tak, bardzo dużo ammo musiało to zużyć.
Dobra.
Bardzo dużo.
No właśnie. Dobra. Yy, słuchaj, Żabson, ogólnie zdałeś, zdałeś, zdałeś tutaj nasze yy, wyzwanie i mam dla ciebie to.
Nieopłacalne. Yeah! No to git.
Tylko proszę cię,
Jo!
Jo! O,
delikatnie.
Ej, on to wziął!
o, o,
On to wziął!
Synek!
o, o,
Hejter, dawaj to!
Oddawaj to!
Dawaj to, hejter!
jakie to jest mocne!
Hejter, dawaj to,
O,
Co za kretyn!
dawaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj!
o, o,
Ło!
Hejter, dawaj to, dawaj to szybko!
jakie mocne!
Dawaj to! Nie możesz tego strzelać!
No dawaj, szybko!
Ja nie mogę, hejter, ty jesteś nienormalny.
Co za kretyn!
<laughs>
Ja nie mogę. Czekaj.
Jaki dym.
O kurczę, wiesz co, bo on zmarnował amunicję. Muszę przeładować.
Dobra, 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 ale spokojnie, spokojnie, ogarniemy. Hejter, co ty robisz? Czemu ty się...
On jest...
On się topi.
Jaki jest dzisiaj nieznośny, nie?
On się topi, on się topi.
Pomóż mi.
O, dobra, uratowałem go. Dobra, <laughs> w co załadować?
Dobra.
O, o, nie celuj we mnie.
W co załadować?
Eee,
Dobra, w ten wieżowiec.
dawaj synka, dawaj hejtera.
Nie, nie, no jak, no jak w niego? No nie, no proszę, nie.
No wiesz, on dzisiaj jest taki nieznośny, że normalnie nie wiem.
Dobra, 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 dobra. O. Leci auto na wieżowiec!
Proszę cię.
Jak, no, chwila, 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 muszę bardziej... Gdzie on jest? A tam jest, dobra. Leci petarda! <laughs> Ale dostał. O, ja nie mogę. Dobra, leci!
Nieźle.
A, a mogę go zabić, czy nie?
Fajno, no.
Nie, no chyba nie.
Masz amunicję?
Mam. A nie, nie mam, nie mam.
To dalej.
O nie, skończyła się.
A, no to widzisz. To jest taki jednostrzałowiec, nie?
Nie, no to pan... Nie, nie dawajmy, nie dawajmy, nie, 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 nie denerwujmy pana syna, bo on się jeszcze obrazi.
Nienawidzę was już.
No, e, tam idźcie popłacz, idź do mamusi.
<laughs>
No.
Powiem wszystko mamie.
Czemu pan jest taki... Czemu pan jest taki surowy dla niego? Że się dzisiaj nawet dobrze zachowywał.
Jaki surowy.
No, tak go wyzywa pan.
Słuchaj, oj, oj, gdybyś miał takiego syna jak ja, nie?
Aha.
Słuchaj, to też byś po pierwsze miał problemy z kręgosłupem, nie?
<laughs> No.
Miałbyś yy, ten, naciągnięte ścięgno w prawej ręce, nie powiem o co, nie?
Mhm.
Także powiem ci, że nie jest łatwo, nie jest łatwo z takim synem, nie?
Rozumiem. O ja, taką broń to też by się chciało. Ale dobra, proszę pana.
O nie, nie, to jest moja.
Ja mam nadzieję, że się dzisiaj spisałem, że było git. Oddaję amunicję, bo to jest od pana oczywiście, ja tu nie będę zabierał.
No. O, ej, dobra, dobra, daję ci trzy z minusem, nie?
No, tylko trzy z minusem, przecież wszystko, wszystko zrobiłem, co pan chciał. To pięć powinno być.
Yy, nie, nie wykonałeś jednego zadania, że miałeś strzelić w hejtera. Znaczy strzeliłeś mojego syneczka, ale wiesz.
No strzeliłem, ale no bo ja się boję w pana syna strzelać, wie pan to jak to jest, no.
Jak masz zezwolenie, to możesz.
<laughs> No dobra, no to lecę w takim razie, proszę pana. Widzimy się oczywiście jutro. Do zobaczenia, do widzenia!